Wykroczenie polegające na wyprzedzaniu przed przejściem dla pieszych.
Ale ja nie zmieniałam pasu.
Nie ma znaczenia.
Ja się z tym nie zgadzam. Ja się z tym nie zgadzam, co pan mówi.
Z czym się pani nie zgadza?
Ja jechałam z dozwoloną prędkością.
A ja pani nie powiedziałem, że pani przekroczyła prędkość.
Ja nikogo nie wyprzedzałam, ja, y, nikt nie był na pasach. Ja po prostu jechałam swoim pasem, nie zmieniałam, cały czas jechałam prawym.
Dobrze.
Natomiast y, y, obok mnie przejeżdżali i mijali mnie, wyprzedzali mnie i przekraczali dozwoloną prędkość. Tego pan nie zauważył.
A skąd pani wie, że przekraczali dozwoloną prędkość tam inni uczestnicy ruchu?
Bo patrzyłam na swój, e, na swój zegar, ile ja prowadzę.
Dobrze.
Ja widzę, że łapankę sobie robicie.
Dlaczego pani uważa, że łapankę?
Mhm. Jechałam ciągiem za samochodem, sznurem par, prawym pasem czterdzieści na godzinę, czterdzieści pięć.
Prawym pasem pani jechała.
Dobrze, tak?
I powiedziałem coś pani, że przekroczyła pani prędkość?
Mhm.
No niech mi pani powie.
No słucham, no słucham, niech pan dalej kontynuuje. Mhm.
Auto na lewym pasie zatrzymuje się przed przejściem dla pieszych, a pani przejeżdża prawym, jak gdyby nigdy nic.
Nieprawda, nikt się nie przed... Ma pan to? Proszę, ja to chcę zobaczyć.
Proszę panią.
Nieprawda, bo ja zawsze ustępuję miejsca. Jeżeli widzę, że jeden y, samochód y, ustępuje obok mnie, ja również to robię. To jest kardynalny błąd, proszę pana.
No to dzisiaj się niestety... Dokładnie.
Mhm, dobrze, ja to chcę zobaczyć.
Dlatego została pani zatrzymana do kontroli.
Ja to chcę zobaczyć.
Dobrze, ja pani to pokażę.
Bo ja...
Często jest tak, że ludzie mają pretensje do was, że wy organizujecie takie akcje, że zatrzymujecie ludzi, sugerują, że to jest po prostu łapanka policyjna.
Tak, niejednokrotnie w niektórych mediach pojawiają się informacje, że to my właśnie jako policja organizujemy specjalne łapanki, gdzie chcemy poprawić statystyki, ale proszę Państwa, to jest działanie, które poprawia bezpieczeństwo na naszych drogach. Wyprzedzanie, omijanie na przejściu jest to jedno z najpoważniejszych wykroczeń i najniebezpieczniejszych wykroczeń.
Ale jeżeli nakładacie mandaty na pieszych, którzy przechodzą na czerwonym świetle, to często słychać głosy, że to też jest łapanka, że nakładanie mandatów na pieszych to już jest przesada.
Ja powiem tak, wolałbym zastosować środek represji w stosunku do tego pieszego, niż wiedzieć o tym, że właśnie on zginął.
Niech pani patrzy. Lewym pasem jedzie samochód, który się zatrzymuje przed przejściem, a prawym pani przejeżdża.
Przepraszam, przepraszam, proszę cofnąć. Wie pan co, ale to jest naprawdę naciągane. Ja się z tym nie zgodzę. Ja wykonuję telefon, bo ja na pewno nie będę. Ja rozumiem jeszcze, żebym ja widziała, że ewidentnie ktoś się przede mną ustępuje i ja przekraczam, ale ktoś jest za mną.
Ale przed panią jest, niech pani popatrzy.
Nie, nie jest, nie jest. No to co pan do mnie opowiada?
No, nie, no niech pani popatrzy.
No to jest bardzo naciągnięte.
Proszę panią, to nie jest nic naciągnięte.
Bardzo.
Popełniła pani wykroczenie.
Nie pan sobie łapie tych, tych, którzy przekraczają i łamią przepisy, a nie mnie.
I właśnie zatrzymałem, proszę panią.
Proszę pana, ja sobie wypraszam, bo naprawdę nie, nie, nie złamałam tu żadnego przepisu.
Proszę panią, popełniła... Właśnie złamała pani.
Nie.
Popełniła pani wykroczenie polegające na wyprzedzaniu przed przejściem dla pieszych.
Ja się...
Za to pani została zatrzymana.
Ale ja nie wyprzedzałam. Ja, gościu jechał wolniej. Decydował się zatrzymać, ale ja go nie mogłam zobaczyć. Gdybym ja go widziała, to ja bym zatrzymała się.
Ja myślę, że nie ma kraju, w którym można by było sobie tak pozwalać wobec policjanta.
No, pochwała należy się policjantowi, który to wszystko cierpliwie wytrzymuje, ale przede wszystkim żenująca jest nieznajomość przepisów. Mówimy, że gdyby byli piesi, to bym postąpiła inaczej. No to byli ci piesi. Przecież ja jechałem wolno. No nie tak bardzo. No i w ogóle łapcie tych innych, a ja jestem niewinna niczemu. Przecież ja jechałem innym pasem. Czyli nieznajomość podstawowych przepisów dalej króluje.